Radio Sud kropka P L. Największy portal informacyjny regionu.
Wiesław Walas, organizator kępińskiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Od rana na ulicach miasta wolontariusze. Ilu ich bierze udział w tym finale?
W tym roku stu osiemdziesięciu siedmiu wolontariuszy na terenie całego powiatu ze sztabu kępińskiego.
Finał tego kępińskiego sztabu w hali przy L O numer jeden w Kępnie. Tutaj trwają koncerty, występy, mnóstwo takich atrakcji, no i oczywiście kwesta.
Tak, jest to nowa, nowa, bardzo ładna sala sportowa Starego Liceum. Są pokazy szkół tańca, za chwilę zaczną się animacje dla dzieci, pokaz sprzętu strażackiego na zewnątrz. Później dojdziemy do kolejnego koncertu. No i Światełko do nieba, bezhukowe Światełko do nieba, Teatr Ognia o dwudziestej pierwszej.
Radio Sud, Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka, twoja muzyka.